Warszawa Jelonki, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dziewiętnasta trzydzieści dwa. Przekaz numer tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją bardzo bolesną męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, drogi człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym, wybranym przez Trójcę Świętą i moją świętą, kochaną mamę miejscu. Nie bój się niczego, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, ale lepiej nie wystawiajcie jej na próbę. Jestem pełny łaskawości, ale także świętej, Bożej sprawiedliwości. Tak bardzo chcę waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości, ale wy o zgrozo nie zamierzacie kroczyć za mną, kroczycie za ojcem kłamstwa, kroczycie za szatanem. Z wielką miłością i tęsknotą czekam na ciebie, człowiecze, spragniony jestem czułych słów płynących wprost z twojego serca. Nie jestem z kamienia, mimo że jestem Bogiem, to bardzo cierpię z powodu każdego twojego grzechu, z powodu każdego twojego wykroczenia, które zawsze sprawia mi wielki, nieopisany ból. Wielki ból mojego serca powoduje konieczność wiecznego potępienia kogokolwiek, każdej skazanej na piekło osoby. Jak wiecie, bardzo wiele cierpiałem na mojej bardzo bolesnej drodze krzyżowej, a zwłaszcza umierając na krzyżu. Choć nie cierpię już fizycznie, to nie ubywa mi cierpień, teraz nadal cierpię duchowo, a wraz ze mną cierpi Ojciec Przedwieczny i Duch Święty. Cała Trójca Święta cierpi z powodu licznych waszych grzechów i upadków, grzeszy cała ludzkość nie patrząc na swojego Zbawiciela. Wszędzie są kłótnie, swary, spory, nawet pośród moich wybranych. To ja sam wybieram tego, kto ma mi służyć w jakikolwiek sposób. Wiem, że wielu z was się to nie podoba i mają własne wizje, jak ja mam postępować. W tym miejscu przystępuje do was demon, przekazuję wam jedynie częściową prawdę, czyli półprawdę. Nie znoszę tego, co złe i kłamliwe, mierzi mnie wszelka obłuda, fałsz i udawanie tego, co nie jest prawdą. Tak bardzo kocham was, o moje dzieci światłości, i chcę, abyście zechciały skorzystać ze zdroju Bożych łask, które wysłużyłem moją męką i śmiercią na krzyżu. Oprócz niemałego cierpienia fizycznego, tak bardzo cierpię nadal od was duchowo, a to nie jest mały ból. Tak bardzo smuci mnie wasz każdy upadek, każdy wasz grzech, każda wasza słabość i ułomność. Smuci mnie, że mało kto z was chce pracować nad sobą i nad tym, co czyni.
Nie gońcie tak bardzo za złem, za szatanem, jak pies goni za własnym ogonem. Nie ulegajcie zbyt łatwo żadnej pokusie. Co to jest pokusa? Pokusa jest kłamstwem szatana mówiącego do człowieka to, co ten chce usłyszeć. Najczęściej kusząc demon przedstawia półprawdę, czyli coś, co po części jest prawdą, a po części nią nie jest. Pokusa to mowa złego ducha, to namawianie was ludzi przez demona do przekraczania Bożego prawa dekalogu w jakimkolwiek punkcie. Demon, zły duch nie jest i nigdy nie będzie dobry, bo dobroć swoją utracił, stając się z przepięknego, dobrego anioła, szkaradnym, ohydnym, obrzydliwym demonem. Nie przechodząc swojej próby, zbuntował się, miał niestety pełną świadomość zła, które czyni, mimo to poszedł w stronę swojego upadku, przez który na dobre zerwał całkowicie łączność z Bogiem. Szatan nie chce być w piekle, on chciałby dalej być w niebie, ale na swoich własnych warunkach. Będąc w niebie dalej by grzeszył, nie zamierzał nigdy wykonywać tego, czego pragnie od niego Trójca Święta. Grzech upadłego anioła jest grzechem wiecznym, wiecznie trwającym. Pycha, w którą popadł, jest najgorszym możliwym rodzajem pychy i zarozumiałości. Mając bardzo wysokie poznanie, nie takie, jak ma Trójca Święta, ale o wiele wyższe od poznania ludzkiego. Grzesząc sam dokonał swojego własnego wyboru. Grzech, który popełnił, natychmiast zerwał łączność z Bogiem, a to z kolei uczyniło go demonem. Trójca Święta, widząc wszelkie możliwe konsekwencje zanim nastąpią, zmuszona przez to została, aby stworzyć piekło jako miejsce w miarę swobodnego przebywania tych duchów i ludzi, którzy się potępią na wieki z powodu ich złowrogiego działania. Gdyby upadli aniołowie zostali dalej w niebie, to po pewnym, ale niedługim czasie duch ich uległby rozpadowi na części pierwsze, a na to nie mogła pozwolić święta, Boża sprawiedliwość z powodu jeszcze większych, o wiele straszniejszych dla całego stworzenia skutków. Piekło musi być straszne, bo tylko to utrzymuje tych, co tam są w istnieniu. Kto z ludzi trafia do piekła? W to miejsce wiecznego potępienia trafia tylko ten człowiek, który odrzucił za swojego życia na ziemi prawie wszystkie propozycje Boga, który zabiegał bardzo długo o jego opamiętanie, nawrócenie. Każdy człowiek ma na tyle jasne poznanie, że wie, co jest dobre, a co jest złe. Mając wybór, przeważnie wybierał zło i grzech. Ja jestem sędzią sprawiedliwym, nie skażę na piekło kogoś, kto na nie nie zasługuje.
Uczciwie szukam czegoś, co może usprawiedliwić osądzanego człowieka, a gdy znajdę, nie skażę takiej duszy na wieczne męki, wiecznie trwające tortury. Największe szanse na swoje własne zbawienie ma ten, kto jest aktywnym katolikiem. Każdy inny innowierca jest sądzony przeze mnie inaczej, ale nader sprawiedliwie. Formuła dekalogu jest wpisana w każdą duszę, każdego człowieka, to stanowi prawo naturalne. Jeżeli ktoś, kto jest innowiercą, a zachowuje prawo naturalne, ten ma wielką szansę się zbawić. Jestem Bogiem sprawiedliwym, nie czekam na kogoś, aby jego pognębić, nie jestem i nigdy nie będę sadystą. Jestem Bogiem pełnym miłości i miłosierdzia, cierpliwości, wyrozumiałości. Na wieczne potępienie w piekle skazuję tylko tego, kto ma złą wolę i nigdy nie zamierza się poprawić, żałować. Darowuję każdemu, kto żałuje, ale muszę was osądzić nader sprawiedliwie. Dlatego osoba, która żałuje, będzie musiała oczyszczać się w czyśćcu. Tylko ból i cierpienie działa oczyszczająco. Cierpienie w piekle nigdy nie będzie mieć końca, a cierpieć będzie każdy, kto tam trafił na wieki, to warunek możliwości trwania w istnieniu. Do nieba mogę wziąć jedynie osobę zupełnie czystą, oczyszczoną, świętą, bez skazy, kryształową. Nikt, kto się nie oczyścił lub nie zyskał łaski odpustu zupełnego, nie może iść do nieba, bo dusza jego jest brudna, poplamiona, a to groziłoby likwidacją duszy, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. Jednym z przywilejów, które otrzymała Maryja, moja święta, kochana mama, jest możliwość uczestniczenia w sądzie szczegółowym duszy osądzanej. Ma też przywilej proszenia mnie o zmianę mojej sprawiedliwej decyzji, bo ona znalazła coś, co pozwoli uratować osądzaną osobę. Dość często dzięki jej interwencji, dość duża liczba osób osądzanych idzie do czyśćca zamiast do piekła, a to jest bardzo ważne dla osoby osądzanej. Tak bardzo pragnę, aby pojawiła się grupa ludzi, którzy będą walczyć w moim imieniu o godne przyjmowanie mnie w Komunii Świętej. Nie jest i nigdy nie będzie mi wszystko jedno, jak się mnie przyjmuje i kto podaje moje święte, eucharystyczne serce. Żądam, aby każdy, kto może i zdoła, przyjmował moje święte ciało wyłącznie na klęcząco i do ust. Dlaczego jest to takie ważne? Klęczenie jest jedyną postawą, w której przyjmujący mnie do swojego serca trwa w postawie pokory i uniżenia. Postawa stojąca, a zwłaszcza do ręki, bardzo mnie obraża. To postawa buty, pychy, pełna wyniosłości. Czy ty, człowiecze, jesteś mi równy? To pycha ci każe przyjmować moje święte ciało na stojąco i do ręki.
Do swojej ręki moje święte, eucharystyczne serce może brać jedynie kapłan podczas przyjmowania Komunii Świętej, a do rozdawania także diakon. Zechciejcie zauważyć, że kapłan, który brał mnie do ręki w swoje palce, puryfikuje je, czyli obmywa. Po tej czynności nie pozostaje na palcach nawet najmniejsza cząstka. Gdy do swojej ręki bierze moje święte, eucharystyczne serce osoba świecka, wykazuje ogromną pychę i arogancję, wielką butę. Na ręku przyjmującego tak komunię świętą pozostają drobinki, czyli partykuły mojego świętego, eucharystycznego ciała. Te drobinki później spadają na posadzkę, inne wędrują na ubranie, jeszcze inne w pisuarze albo w muszli klozetowej. W praktyce, za pozwoleniem moich kapłanów wszystkich szczebli dokonuje się profanacja za profanacją, która bardzo mocno obciąża duszę przyjmującego i rozdającego komunię świętą. Grzech ten trwa i obciąża duszę zarówno kapłana, jak i przyjmującego tak mnie w komunii świętej. Nieoczyszczeni z tego poważnego grzechu, przyjmujecie moje święte, eucharystyczne serce w sposób świętokradzki. Niewyznany, zatajony grzech obciąża duszę przyjmującego i rozdającego komunię świętą. Trwa likwidacja mszy świętej, a zmiana słów konsekracji powoduje, że konsekracja nie dokonuje się, a zamiast najświętszej ofiary mszy świętej przyjmujący uczestniczą w sprotestantyzowanym widowisku. Chcę, aby wszystkie osoby zwracały baczną uwagę na to, co moi kapłani mówią w czasie mszy świętej, zwłaszcza w czasie konsekracji. Nie pozwalam ci, o mój kapłanie, każdego szczebla na zmianę słów konsekracji. Nie usłuchaj rozkazu nakazującego ci likwidację mszy świętej trydenckiej. Sprawuj sakramenty święte tak, jak czyniłeś to dawniej. Chcę, aby i moi kapłani i biskupi przygotowali się, by zejść z wiarą i sakramentami świętymi do katakumb, czyli do podziemi. Bądźcie gotowi na nadchodzące wydarzenia, one zbliżają się wielkimi krokami. Otwórzcie swoje serca na działanie Trójcy Świętej teraz obecnie bardziej, niż kiedykolwiek przedtem. Tak bardzo spragniony jestem świętości życia moich kapłanów i biskupów. Wasze modlitwy o kapłani i biskupi mogą o wiele więcej wypraszać, niż osób świeckich. To szatan was usypia, odwraca waszą uwagę, organizuje wam wasze zajęcia. Wystarczy, o człowiecze, jak otworzysz na oścież swoje serce na moje w nim i poprzez niego działanie, na działanie Trójcy Świętej, my dokonamy reszty. Nie obawiajcie się nadmiernie przyszłych wydarzeń, wszystko zostawcie w moich, Bożych rękach. Nie traćcie czasu na czcze rzeczy, zrezygnujcie, albo mocno ograniczcie oglądanie telewizji i internetu, właściwie organizujcie wasz czas. To ja będę was sądził także z zagospodarowania waszego czasu.
Chcę, abyście nigdy nie osądzali swojego bliźniego. Wy nie widzicie dokładnie serca bliźniego tak, jak ja je widzę. Tylko ja jestem władny doskonale osądzić każdego człowieka. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, ale ta miłość nie jest kochana, jest opluta, znieważona, szargana, a nawet wyśmiewana. Zdradzają mnie nawet moi wybrani, ci co deklarują, że mnie kochają. Tak bardzo boli me serce, że nie chcecie odwzajemnić mojej miłości. Wokół was krąży bardzo wiele demonów, a ja pragnę, abyście im nigdy nie ulegali. Zechciejcie ćwiczyć się w miłości, cierpliwości, nauczcie się z serca przebaczać, nie pamiętać złego. Zechciejcie wspomagać się modlitwą, postem, umartwieniami, zwłaszcza swoich kapłanów i biskupów, aby trwali w dobru i zechcieli realizować do końca Bożą wolę. Poddajcie się ochotnie działaniu łaski Bożej, nigdy się jej nie opierajcie. Oto niebawem nastąpi oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Ja pragnę, aby jak najwięcej dzieci Bożych przygotowało się do tego faktu przez sakrament pokuty. Zechciejcie dobrze żyć, zechciejcie pościć, modlić się, umartwiać. Nigdy nie zapominajcie o dobrej lekturze, na czele z Pismem Świętym. Słuchajcie Bożych natchnień i wcielajcie je w życie. Strzeżcie się nawet niechęci, bo ona prowadzi was do nienawiści. Kto z was wpadł w sidła demona, niech się oczyści na dobry początek. Dobra spowiedź święta jest jak silny egzorcyzm. Zechciejcie korzystać z podręcznika dobrej spowiedzi, tam zawarte jest dość dużo pytań, tak bardzo przydatnych do sakramentu pokuty. Ważniejsze od innych przygotowań jest to duchowe. Tak bardzo pragnę nawrócenia się całej ludzkości. Niebawem będzie oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Ono w znacznym stopniu pomoże mi te moje pragnienia zrealizować. Jestem wyrozumiały i chcę, abyście i wy byli wyrozumiali dla innych, ale nie dla grzechu. Pragnę, aby wszyscy w każdej rodzinie błogosławili się wzajemnie. Każdorazowo uczyniony znak Krzyża Świętego na sobie samym powoduje napływ do takiej osoby Bożego błogosławieństwa. Osoba, która wykonuje znak Krzyża Świętego pobożnie, z namaszczeniem, z miłością otrzymuje wielkie, ogromne łaski za pobożnie wykonany znak Krzyża Świętego. Chcę, abyście pamiętali, że znak Krzyża Świętego czyni się dokładnie, pobożnie, z namaszczeniem, bez zbędnego pośpiechu. Gdy przechodzicie obok kościoła, nie wstydź się przeżegnać, a jak masz czas, wejdź. Wstąp, przywitaj się ze mną, zechciej ze mną choć chwilę porozmawiać. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie i pragnę od was waszej całej, lecz czystej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania.
Kto może i zdoła, niechaj cały się oddaje w niewolę miłości Trójcy Świętej. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość. Jezus. Ogłoszenie. Modlitewniki Żywego Płomienia, wydanie dwutomowe o objętości ponad siedemset stron, w cenie czterdzieści sześć złotych za jeden komplet, poświęcone w rycie łacińskim przez egzorcystę, można zamawiać pod telefonem pięćset siedem zero jeden pięć siedemset trzydzieści siedem u pani Haliny Szustak, która udziela informacji w dni robocze i wysyła od jednego do dwóch kompletów. Zamówienia na większe ilości proszę składać bezpośrednio w drukarni do pani Magdaleny, telefon sześćset sześćdziesiąt cztery zero trzy osiem sto.